Dzień dobry. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć trochę, w jaki sposób uruchomić własny podcast. Tak zupełnie od początku, w jaki sprzęt zainwestować, jak zacząć nagrywać ten podcast, jak go opublikować w internecie, tak żeby trafił na te popularne platformy podcastowe. Ja dzisiaj przywiozłem ze sobą trochę gadżetów. Mam oczywiście mój standardowy komputer, ale mam również mikrofon podcastowy, o którym chciałem kilka słów powiedzieć i zaraz przejdę do komputera i pokażę również kilka aplikacji oraz również kilka stron, na których możemy te podcasty publikować oraz właśnie narzędzia do chociażby montażu podcastów. Więc oczywiście, jeżeli chcemy nagrywać takie podcasty samodzielnie, najważniejszym elementem do nagrywania podcastów jest mikrofon. I w takiej najprostszej wersji możemy oczywiście wykorzystać ten mikrofon, który mamy wbudowany w nasz komputer, albo możemy wykorzystać na przykład naszego smartfona do tego, żeby nagrywać własny podcast. Ale ja bym chciał zachęcić do tego, żeby jednak kupić mikrofon. Taki mikrofon daje diametralnie lepszą jakość dźwięku i tu nie trzeba jakoś szczególnie kombinować, ponieważ to jest mikrofon, który jest podłączony do komputera przez U S B. Ten akurat model to się nazywa Genesis Radium sześćset i to jest taki mikrofon za jakieś czterysta złotych, ale są jeszcze mikrofony na przykład Blue, Blue Yeti, to jest taki bardzo popularny mikrofon, który można kupić. Bardzo łatwo te mikrofony można znaleźć w internecie, jeżeli wpiszemy sobie hasło mikrofon U S B w Google. I wtedy będziemy mogli tych mikrofonów znaleźć w, w internecie bardzo dużo. Starajmy się wybierać takie modele, które kosztują w okolicach trzystu do czterystu złotych, no tak najmniej dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych to jest takie minimum, poniżej którego raczej nie powinniśmy schodzić, jeżeli wybieramy mikrofon do nagrywania podcastów. I to, co dobrze by, żeby taki mikrofon miał, to żeby albo miał gąbkę na samym mikrofonie, albo żeby miał tak zwany pop filtr. Pop filtr to jest ta, to, to sitko tutaj, które powoduje, że jak ja mówię do, mówię do tego mikrofonu, to wszystkie tak zwane wybuchowe głoski, tak jak p, p, tego p nie będzie tak, tak słychać, jak tutaj mówię do mikrofonu. Podczas nagrywania też warto do tego mikrofonu się rzeczywiście w ten sposób nachylić bardzo blisko, wtedy ten dźwięk będzie taki rzeczywiście bardzo wyraźny, będzie tak dobiegał uszu naszego słuchacza. Yy, ważne jest również to, że jeżeli nagrywamy taki podcast w pomieszczeniu, w którym mamy gołe ściany, w którym nie ma mebli, nie ma yy, jakichś, nie wiem, obrazów, jest mało książek, to dźwięk będzie się odbijał od tych gołych ścian, więc zadbajmy o odpowiednią akustykę. Wystarczy, że na przykład powiesimy nawet na czas nagrywania podcastu chociażby koce na ścianach. Yy, dzięki temu spowodujemy, że dźwięk nie będzie się odbijał od tych ścian, tylko będzie taki właśnie głuchy, przyjemny i ten mikrofon plus właśnie takie wytłumienie przy pomocy tych kocy chociażby, czy niektórzy na przykład wykładają gąbki różne, ale to już zależy, jak sobie to studio będziemy urządzać. Dzięki temu ten dźwięk będzie dużo lepszej jakości. Ale teraz już może przejdę do komputera, bo chciałem pokazać, jak taki dźwięk nagrywać, jak go bardzo szybko montować i jak go potem opublikować w internecie. Więc do nagrywania dźwięku ja bym chciał polecić aplikację, która się nazywa Audacity. Ja już uruchamiam tą aplikację.
To jest aplikacja, która jest darmowa, czyli jeżeli wpiszemy sobie Audacity w Google, znajdziemy tę aplikację do pobrania, ona nic kompletnie nie kosztuje. Aplikacja na pierwszy rzut oka może wyglądać dość skomplikowanie, ale zapewniam, że jest bardzo prosta w użyciu. I teraz tutaj to, co jest, to, co jest istotne, o ja teraz przełączam sobie na mikrofon w tej chwili, który mam podłączony. Zobaczę, czy mam go teraz podłączonego. Dobrze, mikrofon jest teraz podłączony. Tu włączam sobie nagrywanie i teraz mikrofon, to, to co ja w tej chwili mówię, od razu monitoruje dźwięk, który mówię. Teraz, teraz jak mówię bla, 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 to ten dźwięk się w tej chwili nagrywa. Klikam w tej chwili record. I już tej, w tym momencie już ten dźwięk mi się nagrywa. Ja w tej chwili nagrywam mój podcast. Witam wszystkich słuchaczy serdecznie. Oto jest mój podcast testowy. Będę go dzisiaj publikował w internecie. Dobrze, nagrałem sobie jakiś przykładowy dźwięk. W ten Audacity na, na początku rzeczywiście może wyglądać trochę skomplikowanie, ale rzeczywiście aplikacja jest dość prosta w użyciu. Jeżeli mamy na przykład jakieś fragmenty, które chcemy, których chcemy się pozbyć, o ja tutaj coś, coś odtwarzam, na przykład ten sam początek chcę usunąć, zaznaczam i skrótem kontrol K usuwam sobie ten niechciany fragment. Na końcu też dajmy na to ten fragment też kontrol K sobie usuna, usuwam. I teraz już po nagraniu takiego dźwięku, kiedy ja sobie tutaj właśnie wytnę te niechciane fragmenty, tutaj też warto zapoznać się z różnymi funkcjami tego, tego programu, czyli na przykład jeżeli słuchamy sobie tego dźwięku, spacją się odtwarza, tak? Jeżeli na przykład ja tutaj gdzieś w środku mówię jakieś y, to zaznaczam sobie to y. Skrót klawiszowy Z powoduje, że przycinamy sobie obwiednie tego dźwięku w, w odpowiednich momentach, tak, tak żeby po wycięciu tego fragmentu nie było takiego charakterystycznego pyknięcia. I znowu naciskam kontrol K, usunąłem na przykład takie jakieś y z dźwięku. Więc to jest, w ten sposób możemy tutaj montować. Wyświetlimy w tym momencie planszę skrótów klawiszowych do Audacity, tak żebyście Państwo teraz zobaczyli dokładnie, jakie są te najpopularniejsze skróty klawiszowe, z którymi warto się zapoznać i to pozwoli Wam zacząć pracę w tym Audacity, żeby obrabiać dźwięk do tego, żeby publikować ten dźwięk w internecie. Ale oprócz tego możemy jeszcze użyć kilku innych platform do nagrywania podcastów. Pierwsza platforma nazywa się Zencastr. I to już, to już jest platforma, która pozwala nagrywać nam podcasty również w wersji darmowej. Ja teraz wejdę sobie na przykład tutaj w pricing, żeby pokazać, ile kosztuje ten Zencastr. Więc mamy wersję free. I ta wersja free pozwala nam nagrywać z nawet czterema gośćmi. Możemy również nagrywać wideo. Na przykład, natomiast jeżeli zapłacimy dwadzieścia dolarów miesięcznie, mamy tu jakieś dodatkowe funkcje. Możemy spróbować tego, tego Zencastr do tego, żeby nagrywać na przykład w kilka osób, ponieważ wtedy łączymy się w kilka osób i kilka tych ścieżek Zencastr automatycznie będzie nam łączył. Kolejna aplikacja do nagrywania podcastów to jest iris kropka f m i to już jest aplikacja zupełnie płatna, czyli tutaj już wersji, wersji takiej darmowej zupełnie nie ma. W najtańszej wersji to jest dziewięć dolarów miesięcznie, dziewiętnaście dwadzieścia dziewięć. Ja szybciutko tylko pokazuję te aplikacje i te rozwiązania, nie będę wszystkich dokładnie omawiał, ale, chcia-, ale chciałbym, żebyście Państwo sobie przeklikali te, te opcje i wybrali sobie odpowiednią.
To, to jest kilka takich właśnie aplikacji do tego, żeby te podcasty do, nagrywać, czy sobie tam wstępnie zmontować. Potem to, co jest jeszcze warto znać, to strona na przykład free p d kropka com. To jest strona, z której możecie pobrać darmowe ścieżki dźwiękowe, żeby na przykład jakieś intro sobie odtwarzać do takiego podcastu, czy outro. Stąd ściągamy sobie taki plik, potem ten plik przeciągamy do naszego Audacity. Ja tutaj sobie akurat zaimportuję może jakikolwiek dźwięk, dam sobie dźwięk i zaimportuję z biblioteki, z muzyka e, jakieś, nie wiem, kliki na przykład. Otwórz, tak? I tu mam, no to są akurat kliki, natomiast tu już mam dwie ścieżki i w tej chwili jak ja sobie otworzę tutaj mój, to jest taki mój, o już podcast z tym trzaskiem, już teraz mam dwie ścieżki.
U mnie nagranie w tej chwili.
E, Teraz taki gotowy, zmontowany podcast eksportuję sobie do pliku M P trzy. Tutaj może troszkę zwolnię. Plik, eksportuj i zaeksportuj jako M P trzy. W ten sposób zapisujemy pliki w tym Audacity. Ja nazwę go jakiś podcast testowy. Wybieram sobie na dole preset trzysta dwadzieścia kilobitów na sekundę, tak żeby jakość tego dźwięku była najlepsza. Klikam zapisz i ten podcast już mi się wyeksportował. I teraz kluczowa rzecz w przypadku podcastów, ponieważ samo nagranie takiego dźwięku, takiego podcastu jest dla bardzo wielu osób dość proste i z tym raczej większe, więcej, wiele osób nie ma problemów, ale problemy pojawiają się w momencie, kiedy ten podcast chcemy już opublikować. I do publikowania podcastów dostępnych jest bardzo wiele platform, które pozwalają utrzymywać te pliki M P trzy. Natomiast taką jedną, którą ja chciałbym polecić, która również jest darmowa, to jest platforma, która się nazywa Anchor kropka F M. O, i teraz po wejściu na tą platformę Anchor musimy założyć sobie konto. Ja tutaj już konto oczywiście na tym Anchor mam, yy, więc może się zaloguję na, na inne konto. Mam tutaj paweł małpa apedia kropka p l. Yy, tak, ok. Dobrze. I teraz jestem zalogowany na, na moje te, konto testowe. Yy, I po zalogowaniu się teraz na, na tym Anchor F M, ja klikam sobie New Episode, czyli dodaję nowy epizod i w tej chwili, czy nowy, nowy podcast. Teraz otwieram sobie okienko, gdzie mam tą muzykę. Tu miałem ten mój podcast testowy, jest tu podcast testowy. I ten podcast testowy przeciągam tutaj na okienko wysyłania tego podcastu. On mi się wysyła, już mi się wysłał. Jeszcze chwileczkę tutaj się obrabia. Czyli Anchor F M jest taką platformą, która pozwala przechowywać pliki z podcastami, czyli te pliki M P trzy. O, już mi się, już mi się tutaj zapisał. Teraz klikam Save Episode, daję nazwę tego epizodu, czy nazwę tego podcastu. To jest mój pierwszy Pierwszy podcast. Tak. Tutaj daję jakiś opis podcastu. Podcastu. Dobrze. Wypełniam jeszcze dodatkowe informacje, kiedy publikuję. Mogę dodać również obrazek, już tu obrazek wcześniej dodałem, ale tutaj można też, też dodać ten episode art, czyli muzyczkę do, znaczy grafikę do, do podcastu. To będzie sezon pierwszy, epizod pierwszy. Tak, i po zapisaniu tych wszystkich zmian klikam Publish Now i w tym momencie mój podcast już został opublikowany, ponieważ ja już podcast tutaj zakładałem na tym koncie testowym, ale gdybym tego konta te, tego podcastu już nie miał założonego, ten Anchor zapyta mnie, jak się ma mój podcast nazywać. Ja wówczas nadaję nazwę tego podcastu, wgrywam również ilustrację do tego podcastu i po zapisaniu tych wszystkich zmian klikam Publish i wówczas mój podcast jest publikowany na wszystkich najbardziej istotnych platformach, czyli nie tylko będzie dostępny na poziomie samego Anchor F M, ale zostanie udostępniony na Spotify, na Apple Podcasts, na Google Podcasts. Wszystko to automatycznie ten Anchor F M robi. Więc to jest genialna platforma, ponieważ jest darmowa. Yy, automatycznie pozwala nam publikować nasz podcast na wszystkich platformach. Jest jeszcze wiele innych platform, bo jest jeszcze na przykład Buzzsprout, jest Blubrry, ale to są takie platformy, które są płatne, a Anchor jest zupełnie darmowy, nie musimy nic kombinować. Ten nasz podcast automatycznie jest publikowany na tych platformach, z których użytkownicy korzystają do tego, żeby słuchać podcastów, czyli właśnie e, Spotify, Google Podcasts, Apple Podcast. To, co jest istotne, że bardzo wiele aplikacji podcastowych, które mamy na smartfonach, zaciąga podcasty z Apple Podcast. Czyli wystarczy, że nasz podcast trafi na Apple Podcast i trafi do Spotify i praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich użytkowników, którzy słuchają podcasty, do nich trafiamy z naszym podcastem. Więc z tego Anchor F M również polecam skorzystać i w ten sposób możemy zacząć nadawanie naszego podcastu. Drodzy Państwo, starałem się tutaj szybko mówić, bo czasu miałem tylko jedenaście minut, żeby opowiedzieć o tym, jak tworzyć podcast, ale jeżeli udało Wam się zapamiętać, jak, jakie kroki poszczególne wykonać, uda Wam się opublikować w internecie Wasz pierwszy podcast. Trzymam kciuki, żeby się udało. Bardzo dziękuję za oglądanie tego programu i do zobaczenia w ITbiznes w przyszłym tygodniu.